Cześć, witajcie. Dzisiaj mam bitwę na Panterze M dziesięć, jak obiecałem. Jak widzimy, mamy tu mapę Przełęcz, górny cap. W Plutonie jestem ze Storkiem i z Rudym. Chłopaki są na tierach szóstych. Ja na Panterze M dziesięć mam losowanie maksymalnie do ósemek, więc matchmaking mamy ten sam. Z tym, że to na mnie jako na top tierze ciąży jak gdyby to, że mam prowadzić i starać się jak najwięcej w tej bitwie zrobić. Rozjazd następujący, chłopaki pojechali bliżej środka, ja coś miałem spróbować przysnajpić tą panterką. Jak widzimy, bardzo mało czołgów pojechało na lodowiec. Tutaj udało mi się zgęsić R L, ale już się wyświeciłem. Wroga V K się ode mnie dingła. Teraz dinga się A R L. Jest jeden do jednego. jeden do dwóch. Postanawiam jakoś tak znaleźć pozycję, żeby mieć strzał na tych, co są tutaj na dole. Ta panterka dość dobrze opuszcza działo, więc warto by to wykorzystać. Uda-, udało się strzelić w M X-a, teraz bicie w Hellcata. Niestety teraz pudło, został dobity, ale też ten jeden heavy przypadził to Żydziem. I tu obrywam od arty. I znowu dinga się ode mnie fałeczka. Po raz kolejny udaje się trafić. Jest cztery do trzech. Tutaj po takim troszkę małym Saigonie się sytuacja uspokoiła. Jak widzimy, Arta znowu próbowała we mnie strzelić. sześć do trzech, czyli sytuacja już wygląda w teorii bardzo ładnie. Widzimy, tam sporty cisną na zakręcie, lodowiec z artą ustawioną bardzo mocno póki co też się trzyma, ale trzeba sobie radzić ze środkiem. Jak widzimy, Cheeto ciśnie tutaj w stronę Storka, ja go prosiłem, żeby w miarę możliwości się wycofał. Cheeto na szczęście strzelił we mnie za pierwszym razem, za drugim również, więc póki co Stork żyje, a ja mogę to Cheeto pompować. Arta wykończyła nam K W dwa, więc już tam bardzo źle wygląda lodowiec. Zrobiło się sześć do sześciu, oni przycisnęli środkiem, sześć do ośmiu, zabili mi Storka.
Tu jeszcze, jeszcze Rudy żyje i próbujemy wykończyć to Cheeto. Teraz niestety trafiłem i z, z obrażeniami zgęsiłem w Rudego. Mój błąd. No ale nic, udało się, udało się tutaj ich powstrzymać, jest osiem do dziewięciu. Ja teraz wyczekuję, czy T trzydzieści cztery jeden, który tam na dole był widoczny, będzie chciał tu podjeżdżać. Póki co wraca w stronę własnej bazy. Wykończył sporta. Jest osiem do dziesięciu. Dalej sytuacja nieciekawa. Raczej staram się tak bardzo nie oddalać od kapa, ponieważ wiem, że tam gdzieś tam było A T siedem. Rudy wykończył T trzydzieści cztery jeden. I z tego co pamiętam, miał tam, chciał tam pomóc na środku, tylko <laughs> mówiłem mu, żeby uważał na Nashorna. Ja się wracam w stronę, w stronę bazy. Nashorn stoi tam, gdzie stał. No i niestety Rudy przegrał z nim walkę, zrobiło się dziewięć do jedenastu. Uznałem, że zerknę, jak wygląda lodowiec i to była dobra decyzja, ponieważ A T siedem już zmierza na naszego kapa. W międzyczasie T dwadzieścia pięć na dwa wykończył Tygrysa. Jedyne co się boję, że właśnie stojąc tu za bardzo bez ruchu dostanę od arty, bo jak widzicie zostały aż trzy arty, jeden Nashorn przy bazie, no oraz właśnie ta A T siedem, która tutaj, tutaj jedzie. Oczywiście już Churchill siedem pomarańczowy bardzo dobrze wyzywa drużynę od idiotów, chociaż w ogóle nijak nie przejmuje się tym, że A T siedem jest pod bazą. Teraz A T siedem dostaje od arty, skupiło się właśnie na niej, na to czekałem, niestety tutaj pudło w ruchu. Udaje, udaje się ją zgęsić. Teraz jeszcze mnie gęsi arta. Musiałem zużyć, musiałem zużyć zestaw naprawczy, aby nie stać po pierwsze, znowu nie dostać od arty, po drugie tą A T siedem, żeby nie, ona się na mnie nie obróciła, bo jeżeli by się na mnie obróciła, to już, już bym mógł mieć pozamiatane. Musiałem zaryzykować i wsiąść jej na plecy, tak jak to teraz widzicie.
Arty próbują jej pomagać. Na szczęście we mnie nie trafiają i udaje się wykończyć tego T D K. I jest dwanaście do dwunastu i dostałem od brytyjskiej arty. Straciliśmy Churchilla. Dlaczego się zacząłem wracać? Ponieważ uznałem, że skoro arta tam stoi, to może się spodziewać mojego wyjazdu tam. Mój plan najpierw był taki, żeby spróbować czegoś innego. Bałem się, że ktoś może wjechać po prostu nam środkiem, ponieważ tam przez długi czas nasze pojazdy nie były żadne wyświetlane. Uznałem, że skoro się tutaj nic nie pojawiło, to nic mi na kapa z tej strony póki co nie wiedzie. Wracam z powrotem na lodowiec. T dwadzieścia pięć na dwa jest na środku, więc gdyby coś jechało mostem, to on teraz to wyświeci. Gdyby coś próbowało jechać lodowcem, to też powinien to wyświecić. Ewentualnie może mu coś, e, przemknąć na zakręcie, no ale no, dwoma czołgami nie da się obstawiać wszystkich flank. A z drugiej strony nie chciałem się jakoś też tak bardzo mocno od niego oddalać. I zobaczcie, gdzie mi się dopiero wyświeciła arta. I niestety tak strzeliła, że mnie zgęsiła, a ja nie mam już naprawiaczki i nie mogę opuścić na nią działa. Strzeliła mnie drugi raz i uszkodziła mi amorak. To już w ogóle robi się dla mnie dramat. Musiałem zrobić właśnie taki manewr, ponieważ ona zdążyłaby już przeładować i mnie wykończyć, a w ten oto sposób, strzelając w nią i taranując, udało mi się uchronić życie. No ale niestety, najwię-, jedna z największych żal-, zalet, jaką jest R O W tego działa, właśnie została mnie pozbawiona, nie ma amoraka. Obrażenia, jakie ta panterka ma, czyli sto trzydzieści pięć co siedem i pół sekundy, to nie jest dużo. No ale nic, udało się tą artę wykończyć, jest trzynaście do trzynastu. T dwadzieścia pięć na dwa pojechał na, na zakręt. Ja teraz zdecydowałem, że będę jechał środkiem i w tym momencie dramat, bo baza jest kapowana. Dramat polega na tym, że ta pantera nie jest jakoś super mobilna. Jedzie, bo jedzie. Do tego tu jest jeszcze woda.
No ale nic, trzeba się wracać. Nie ma wyjścia. Tak. Gdyby nie podjąć żadnej próby, to bitwa i tak jest przegrana. Widzimy sześćdziesiąt trzy punkty kapa już. siedemdziesiąt. Tu udaje się nabrać prędkości i na szczęście arta źle była ustawiona. Nie zatrzymywałem się, żeby nie dać jej przewagi. Patrzcie teraz. Trafienie krytyczne, rozwalony amorak i dramat, bo ona się dość dobrze obraca. I na szczęście udało się przeładować i w ostatniej chwili ją wykończyć. Powiem wam, że już naprawdę miałem ciepło. No ale nic, baza obroniona, druga arta załatwiona, został tylko grill. Dlaczego właśnie robię takie ruchy? Ponieważ nie wiem, czy jeszcze się świeciłem, czy nie. Na wszelki wypadek wolałem się przyhamować, gdyby arta próbowała strzelać z wyprzedzeniem. Jak widzicie tutaj M czterdzieści jeden nasze pisze, że faktycznie zostały cztery minuty. To jest słuszna decyzja, żeby pojechać, słuszny pomysł, żeby pojechać mostem. Dzięki temu szybciej się przedostanę w stronę ich kapa. A T dwadzieścia pięć na dwa kieruje się bardziej, bardziej środkiem w stronę tego zjazdu. Grill zostaje wyświecony i dobity przez T dwadzieścia pięć na dwa, dzięki czemu bitwę z nieciekawej sytuacji udało się na szczęście wygrać. Zobaczmy screeny końcowe. A screeny wyglądają następująco. Za tą bitwę dostałem odznakę asa pancernego, obrońcę oraz stalową ścianę.
Zrobiłem dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt siedem punktów uszkodzeń, cztery fragi, co dało w sumie tysiąc dwieście osiemdziesiąt cztery punkty czystego expa. Jak widzicie, obrażenia w drużynie mojej, jak i wrogiej wyglądały następująco. No i ostatni ekran, trzydzieści strzałów oddanych, dwadzieścia osiem trafionych, dwadzieścia pięć z penetracją. Tutaj uszkodzenia dwieście sześć, dwa tysiące sześćset dziewięćdziesiąt siedem. Tutaj ten strzał, co niestety trafiłem w rudego. osiemdziesiąt sześć punktów D K P, bardzo fajny wynik. No i tam był jeszcze jakiś event, co w sumie zarobek na czysto z tym eventem, no to wyszło sto osiemdziesiąt jeden tysięcy prawie, odliczając tysięcy, no to osiemdziesiąt tysięcy za tą bitwę, co pokazuje właśnie to, co mówiłem o, o tej panterce, że można przy dobrej bitwie naprawdę fajnie na niej zarobić. Dobra, to tyle jeśli chodzi o Panterę M dziesięć. Dzięki Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!